dwadzieścia pięć lat i z numerem czterdzieści dwa Filipowicz. Katowice cztery jeden Krakowem.
Weronika, wygrywamy w Gdańsku, po tych dwóch remisach takie zwycięstwo na pewno bardzo cieszy.
Y, tak, to zwycięstwo bardzo cieszy, w szczególności to, że wygrywamy cztery jeden wysoko. Szkoda tylko, że straciliśmy tą jedną bramkę, ale mimo to już myślimy o kolejnym meczu i przygotowujemy się do kolejnego spotkania z Krakowem.
No właśnie, bo ta postawa w defensywie wymagała naj-, najwięcej poprawy. Czy jesteście zadowolony z tego, jak to dzisiaj wyglądało?
Tak, myślę, że te założe-, założenia, mm, które sobie określiłyśmy, zostały wykonane po prostu.
Niektórzy mówią, że, ten, że ta czołówka tabeli już za bardzo uciekła i że nie damy rady dogonić, ale chyba dalej wierzycie w to, że o te top trzy da się walczyć.
Myślę, że z każdym meczem po prostu chcemy zdobywać trzy punkty i jesteśmy w stanie walczyć do samego końca. A co będzie, to okaże się na koniec sezonu.
A ty dzisiaj dołożyłeś też ładne trafienie w, w ostatniej minucie. Takie gole się zapamiętuje chyba na długo.
Tak, z pewnością zapamiętuję się na długo, ale mimo wszystko mam nadzieję, że to nie jest ostatnia bramka taka zdobyta. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za dzisiejsze spotkanie w którym ekipie Lotos Gdańsk G K S Katowice jeden trzy, przewagą bramek Krakowem.